Aby spróbować przekonać się, zanim ten właściwy koń dotrze do człowieka, żeby to jednak była dzierżawa. Trzeba wziąć kogoś doświadczonego, pojechać z nim i po prostu obejrzeć te ileś tam koni.
Mhm.
Inaczej będzie konia wybierała osoba, która chce na przykład startować konkursy sto trzydzieści, a innego będzie konia wybierała osoba na przykład jak ja, która chce po prostu mieć towarzysza.
Mhm.
I uważam, że dzierżawa to jest najlepszy moment do sprawdzenia się. Ten kalendarz życia konia no, musi być znany tej osobie.
Dzisiaj porozmawiamy sobie z Zuzanną Kmiecik, która posiada konia już od jedenastu lat. Piękną haflingerkę Flikę. Także jest związana ze światem jeździeckim już od wielu, wielu lat. Witam cię serdecznie. Cześć.
Cześć. Dawno się nie widzieliśmy.
Dawno się nie widzieliśmy, tak? Udało nam się spotkać po pewnym dłuższym czasie w wyjątkowym miejscu.
Tak, Jesteśmy niedaleko właśnie mojego domu, czyli na hipodromie w Sopocie.
Powiedz, gdzie jesteśmy?
Miejsce nie jest przypadkowe, jestem z tym miejscem bardzo związana. Także lubię tutaj często przychodzić, nawet <laughs> mówię, jak są zawody przede wszystkim, więc no, miejsce wybrałam ja i dlatego, że dobrze się w nim czuję.
Mhm. A powiedz, biorąc pod uwagę twoje doświadczenie w posiadaniu konia, twoim zdaniem lepiej jest dzierżawić konia czy kupić konia?
Znaczy dzierżawić e, są dwie e, drogi. Ja obrałam tą drogę, że kupiłam e, młodego konia wiele, wiele lat temu, kiedy właśnie Flika miała dwa lata. Natomiast z tym doświadczeniem, e, które mam dzisiaj, wiem, że dobrą i zawsze każdego namawiam, że dobrą e, opcją jest, aby spróbować przekonać się, zanim ten właściwy koń dotrze do człowieka, żeby to jednak była dzierżawa.
Mhm.
Bo można wtedy sobie wypróbować, czy bardziej chce się iść w skoki, czy się w ogóle człowiek podoła, bo też każdy koń jest inny. Jak się konia kupi, no to już klamka zapadła, koń jest taki, a nie inny.
Mhm.
A tak to można się trochę dopasować pod względem charakterów różnych, można przejrzeć też trochę koni.
Mhm.
Więc ja uważam i zawsze każdemu polecam, żeby jednak zanim ten ktoś wsiądzie na swojego konia kupionego i postawionego w wymarzonej stajni, jednak żeby to było sprawdzenie się. Bo też są różne typy ras.
Mhm.
Na przykład ja nie widzę siebie na jakimś bardziej gorącym, wysokim koniu, bo może zwyczajnie bym się go bała, więc dobrze się czuję na tej mojej.
Mhm.
No ale jak mówię, wszystko zależy od człowieka i też wszystko zależy od tego, jaki też, że tak powiem, człowiek jest w stosunku do koni.
Mhm.
Czy jest odważny, czy nie, bo to też konie wyczuwają i, że tak powiem, no to jest oczywiście temat rzeka, no bo wiadomo, że nie wszystko można przewidzieć, no życie weryfikuje, ale jak najbardziej dzierżawa z możliwością późniejszego kupna też jest fajnie, no bo można tego konia też sprawdzić przez jakiś czas, a potem po prostu go nabyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
A na przykład byś polecała osobom, które są właśnie mniej pewne, rozpoczęcie pracy z jakimiś bardziej zimnokrwistymi końmi, takimi bardziej spokojnymi już z rasy, niż aby próbowali na przykład przy, powiedzmy, już takich Arabach, które są gorąco krwiste.
Znaczy, no, no, Ara, no bo to jest taki niby podział, wiesz, że jest Arab i są konie jakieś tam zimnokrwiste.
Mm.
Ja osobiście uważam, że dla ludzi uczących się jeździć dobrą opcją jest e, spotkanie, czy potem nabycie dzierżawa, no to tam wiadomo, że to jest wszystko naprzemienne, jednak konia, który jest tak zwanym koniem profesorem, czyli już ma te skończone tam naście, dziesięć czy ileś tam lat i jest po prostu już obyty, spokojniejszy.
Mhm.
Oczywiście, no ja byłam trochę postrzelona, kupując sobie dwulatkę prosto z pola i zawsze to będę powtarzać, ale po tych jedenastu latach poznałam ją na tyle, że dzisiaj ufam jej niemalże w stu procentach i wiem, że po prostu dobrze się ze sobą czujemy, jakby cały czas to jest proces i komunikacja jakby jest non-stop, że tak powiem, przeze mnie, no, dbana.
Mhm. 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 No tak.
E, także tutaj e, to tak wygląda, ale jeśli ktoś jest niepewny, to żeby po prostu z koniem trochę starszym zaczął, może spokojniejszy. Właśnie no, rasa rasie nierówna, jak Araby są, no to wiadomo, że one się będą różniły niż taki od koni zimnokrwistych, takich typowych.
Mhm. Mhm.
Więc ja uważam, że jak najbardziej duży, spokojny kuc.
Mhm.
E, niech ta osoba sobie spróbuje, no bo to też nigdy nie wiadomo. No i, i, do, i do dzieła, i niech, niech idzie to dalej.
Mhm, pewnie. A powiedz, na co zwracałeś uwagę przy właśnie kupnie swojego pierwszego konia?
E, cóż, mój pierwszy e, koń, bo jeszcze miałam kucyka wiele lat temu, bo miałam swoją stajnię przydomową i chciałam, żeby mój koń miał e, towarzystwo, więc oczywiście miałam kucyka i, i długo by opowiadać.
Mhm.
E, no i właśnie ten mój pierwszy koń, na co zwracałam? Przede wszystkim na to, żeby koń był zdrowy.
Mhm.
Oczywiście e, kupowałam konia z poleconego miejsca w towarzystwie mojego taty, od znajomego e, mojego taty, więc tutaj, że tak powiem, nie był to koń N N, nie wiadomo skąd.
Mhm.
Wybierałam konia ze stada, który wiedziałam, że był zdrowy, oglądał ją weterynarz, kowal, także zasięgnęłam rady znajomej, więc to też dało mi takie poczucie, że wiem, że ten koń jest okej.
Mhm. Mhm.
No ale wiadomo, no koń może zachorować w każdej chwili, wiadomo jak to jest.
No tak.
E, Także wracając do pytania, e, które brzmiało,
E, właśnie na co zwracałeś uwagę przy kupnie konia?
no to przede wszystkim na zdrowie, na to, żeby miał cztery nogi, żeby... <laughs> Nie no, żeby po prostu wiedziałam, że kupując młodego konia można kupić tak naprawdę wszystko, ale mi się udało.
Mhm.
Przede wszystkim no, trzeba po prostu, jeśli się nie jest czegoś pewien, yy, pewny człowiek, to po prostu trzeba wziąć kogoś doświadczonego, pojechać z nim i po prostu obejrzeć te ileś tam koni.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, no ja kupiłam, za pierwszy wybrałam i kupiłam pierwszego konia, którego się śmieję, zobaczyłam.
Mhm.
Ale no prawda jest taka, że niektórzy oglądają, bo wszystko zależy od predyspozycji, czy chcesz do jakichś skoków, czy po prostu towarzysza, czy chcesz konia, no, no do czegoś tam innego.
Mhm.
To wszystko zależy no do czego.
I tak naprawdę inna, inaczej będzie konia wybierała osoba, która chce na przykład startować konkursy sto trzydzieści, a innego będzie konia wybierała osoba na przykład jak ja, która chce po prostu mieć towarzysza.
Mhm. No tak. A czy są jakieś takie elementy, które na przykład mogłabyś dostrzec przy kupnie konia, które by dyskwalifikowały go od razu?
Mm, trudne pytanie. Znaczy tak się zastanawiam, no wiadomo, że jak konia masz, to jak człowieka pierwsze spotkanie lustrujesz i po prostu widzisz mniej więcej, e, jak to się mówi, e, maścią się nie jeździ.
Mhm.
Wiadomo, że dużo zależy od budowy konia, żeby był ramowo zbudowany, żeby, że tak powiem, e, był ramowy, jak to zawsze mój tato mówił, no i żeby mu dobrze schrap patrzyło.
Mhm. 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 No tak, ciekawe. Czyli też jakby takie nasze e, odczucia względem konia, które ciężko nam nazwać, ale mogą świadczyć o tym, czy koń jest zdrowy na przykład, czy...
Tak. Tak. Po prostu człowiek widzi, no wiadomo, że nie można dostrzec jakichś chorób ukrytych, ewentualnie jak ktoś to, to zataja, czy, czy nie ma tej informacji podanej wcześniej.
Mhm. Mhm.
Jednak po prostu no, człowiek, że tak powiem, ma umysł i też widzi, no bo jednak konia nie jedzie się kupować samemu z reguły, więc po prostu ktoś nawet jeśli jest obok, to po prostu widzi, okej, słuchaj, ten koń, ja bym się przyjrzała, bo ma to, to, tamto.
Mhm. Mhm.
I to jednak daje taki obraz ogólny wtedy.
Mhm. Mhm. A jeśli byśmy zdecydowali się już na dzierżawę konia, to z jakimi warunkami tej dzierżawy możemy się spotkać? Bo też dzierżawiłaś swojego konia.
Tak, tak. Ja dzierżawię konia, dzierżawię konia od wielu lat i zawsze trafiam na fajnych ludzi, to zawsze mogę powiedzieć, że ja po prostu wychodzę z założenia, ja mam konia i wiadomo, ile utrzymanie konia kosztuje. Ale też w momencie zawodowym, w jakim jestem teraz, że nie mam tego czasu aż tyle, po prostu doszłam już wiele lat temu do, do wniosku, że fajnie by było, żeby ktoś jeszcze miał radość z tego konia. Że nie tylko ja mam, bo mam, tylko że jeszcze ktoś po prostu może na ten moment nie może sobie na to pozwolić, może nie jest pewien, zbiera doświadczenie. Więc tak po prostu wyszłam z założenia, że napisałam i piszę cyklicznie ogłoszenia właśnie o dzierżawie, bo, że tak powiem, e, można wartościowych ludzi poznać, oni mogą też wnieść e, dużo dobrego w pracę właśnie z moim koniem. Wiem, że ona ma też towarzystwo i wiem przede wszystkim, że w razie jakby coś się stało, to ten ktoś jeszcze może dostrzec coś, czego ja mogę nie wyłapać, albo może mnie nie być, mogę wyjechać.
Mhm. Mhm.
Różne są sytuacje w życiu, że ktoś jeszcze patrzy oprócz mnie na tego konia.
Mhm. Czyli to jest jakby główny cel dzierżawy, żeby jeszcze jedna osoba mogła się nim zaopiekować i być może także dostrzec coś, co...
Tak. Tak, i po prostu też sprawdzić się, czy jest na przykład gotowa na takiego konia, bo jednak to jest coś zupełnie innego niż jak, yy, że tak powiem, wiesz, jesteś jeźdźcem szkółkowym, jeździsz od do na tej, Przyjeżdżasz, koń jest osiodłany, wsiadasz, jedziesz tam w teren, dziękuję wodzu, oddajesz, idziesz do domu i tyle.
Mhm. Mhm. Mhm.
I za tydzień znowu to samo.
Mhm.
No to jest inaczej. Masz konia, który niekoniecznie może ciebie słucha nawet.
Mhm.
No macie czasami nawet gdzieś. I po prostu człowiek nabiera doświadczenia w ten sposób. I uważam, że dzierżawa to jest najlepszy moment do sprawdzenia siebie po prostu, bo, bo człowiek nie wie tak naprawdę, jak się zachowa.
Mhm. Mhm.
No konie są różne. Czasami z koniem jednym dogadasz się super i tak jak, tak jak z drugim człowiekiem, więc tak na dobrą sprawę to jest loteria. I ja uważam, że zanim wpędzi się człowiek w zakup nieudany, to dobrze jest właśnie taką dzierżawę podjąć, żeby siebie zobaczyć.
Mhm. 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 Ludzie też często decydują się na dzierżawę, są to osoby, które chcą kupić konia, ale jeszcze ich nie stać. To mniej więcej ile, na ile trzeba się nastawić, żeby móc dzierżawić takiego konia?
Znaczy dzierżawia dzierżawie nierówna. Zależy wszystko, jaki właściciel bądź osoba, która da, powierza tego konia, e, daje temu dzierżawiącemu.
Mhm.
E, to przede wszystkim jest to, że no na przykład mogę powiedzieć na swoim przykładzie, to jest połowa kosztów pensjonatu, czy tam jakiś tam udział w kosztach pensjonatu.
Mhm. Mhm.
E, do tego, no wiadomo, wszystko, co się z tym wiąże, pasze, suplementy w połowie, e, kowal, opieka weterynaryjna, no to takie rzeczy wiadomo, e, że tak powiem, żeby ta osoba czuła, jaki to jest wkład i że nie wszystko jest różowe i, i nie to, że konik sobie wesoło biega i, i nic mu nie trzeba, że po prostu żyje powietrzem, no jednak koń musi zjeść, musi mieć e, odpowiednią suplementację, zadbane kopyta, e, cyklicznie powinien być sprawdzany przez weterynarza, e, szczepiony regularnie, więc to wszystko, jakby ten kalendarz życia konia, no musi być znany tej osobie i dlatego ja uważam, że dzierżawa jest bardzo cennym doświadczeniem, bo wiadomo, że jeszcze tutaj, ja, tak ja odpisałam takiego zwykłego człowieka dzierżawę, a jeśli są to zawody, no to wiadomo, że tam jest jakiś udział w startach, to, to wiadomo, że tutaj warunki dzierżawy są, że tak powiem, bardzo restrykcyjne i to wszystko zależy od zapisów w umowie.
Mhm. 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 Czyli to jest kwestia indywidualna tak naprawdę.
Tak, wszystko, wszystko, wszystko się sporządza umowę. Jak ja to mówię, nigdy nic nie może być, nawet w mojej pracy zawsze powtarzam, że wszystko musi być na papierze, nic nie może być na...
Mhm.
Tak, no dokładnie.
Przysłowiową gębę. No tak, bo potem ktoś nie zapomni albo...
Tak, dokładnie. A tak to jest wszystko wyszczególnione.
Tak. Mhm.
Tak samo jakieś wyjazdy na zawody, na jakieś szkolenia, gdzie, że, ten, że ta osoba bierze odpowiedzialność w razie, no, że tak powiem, no zawsze jest jakieś e, druczki drobne, które trzeba po prostu doprecyzować, żeby po prostu tu sytuacja była jawna.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm. A powiedz, orientowałeś się na rynku właśnie kupna koni mniej więcej, też na pewno dostrzegłaś, jakie są ceny. Czy jesteś w stanie powiedzieć, konie podrożały, a jak wszystko, ale czy mniej więcej możesz powiedzieć, ile na przykład na dzień dzisiejszy kosztuje koń?
Konie podrożały. Konie podrożały, jak wszystko, jak wszystko i jest inflacja.
Znaczy wiem, że to jest dosyć ogólne pytanie i to zależy, ale dać jakieś takie widełki.
Znaczy, no, no widełki są różne i Jak to mówi klasyk, wszystko zależy. No ale zależy. No, no konie podrożały kilkukrotnie.
Mhm.
Kiedyś koń normalny to było do dziesięciu tysięcy, także sobie po prostu rekreacyjnie, a dzisiaj ten koń kosztuje trzydzieści czterdzieści tysięcy i jeszcze, że tak powiem, jeśli jest wystawiony zbyt tanio, to wiadomo, że coś jest nie tak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc, yy, że tak powiem, bardzo dobre konie, no to dobry samochód.
Mhm. O.
Dobry samochód i naprawdę przeglądając, bo mam taki nawyk po prostu od, właściwie to się wszystko zaczęło zanim już nawet konia miałam. Codziennie sprawdzam po prostu fora i różne strony ze sprzedażą koni, mniej więcej monitoruję, jak to wygląda.
Mhm. Mhm.
Wiem, że na przykład niektóre konie już nie są takie popularne. Haflingery na przykład jak ja kupowałam, były popularniejsze dużo bardziej.
Mhm.
I przez kilka lat ta rasa zupełnie się odcięła i teraz jakby nagle jest powrót i też sobie sprawdzam, co się wstawiło, co nowego i wiem na przykład, że mój koń podrożał kilkukrotnie tak te, w tej rasie, więc, że tak powiem,
Mhm. Mhm. Ciekawe, może można inwestować nawet, kupić konia, który nie jest popularny, a potem poczekać.
e, no tak. Znaczy, no wiadomo, że każdy koń, e, jak się kupuje, w pracę człowiek wkłada, wiadomo, że tej e, wartości nabywa z czasem.
Mhm. Mhm. No tak, in, inaczej kosztuje koń nieprzećwiczony, młody, a inaczej już wytrenowany.
Dokładnie. Dokładnie.
A powiedz, na jaką kwotę musielibyśmy się nastawić, jeżeli chcielibyśmy już utrzymać tego konia? Czy to w stajni, na przykład w mieście, poza miastem?
Mhm.
Jakie mniej więcej to są pułapy pieniężne?
E, no, stajnie pensjonatowe. E, generalnie no, jest ich duża rozpiętość. E, zależy od lokalizacji, czy to jest na przykład tutaj w, w okolicach Trójmiasta, czy w samym centrum e, jakaś stajnia, czy na obrzeżach, czy jest to obiekt z infrastrukturą typowo sportową, czy jest tam szkółka, czy nie ma tej szkółki, czy są padoki, czy są padoki trawiaste, czy są padoki z trawą, czy jest hala, czy jest lążownik kryty.
Mhm.
Tak naprawdę wszystko zależy od tego, co dany jeździec chce, ale finansowo to wygląda, no ten tysiąc to jest takie minimum w obecnym momencie, który trzeba założyć, że jeśli szuka się stajni, wiadomo, że są stajnie za osiemset, siedemset złotych, są na przykład teraz bardzo popularne wolne wybiegi, które się pod Trójmiastem zaczęły tworzyć w ilościach dużo, dużo większych niż na przykład jak ja jeszcze obserwowałam to kilka lat temu, to wolny wybieg był czymś zupełnie, kompletnie nie, nie było tego.
Mhm. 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 Mhm.
Aż takiej ilości, oczywiście konie były w, bez, pod gołym niebem też trzymane, ale, że tak powiem, ludzka świadomość jakby trochę ta jeździecka i ta końska trochę ewoluowała, więc to poszło naprzód na tyle, że jednak ludzie bardziej zaczynają się otwierać na ten dobrostan koni, że koń to nie ma stać w stajni, tylko żeby był długo na padoku, więc stąd po prostu, że skoro klient prosi, to oferta jest taka trochę też skierowana, że jest dużo więcej właśnie stajni takich trochę ciut może nawet tańszych, no bo wiadomo, że Nie za wiele policzysz za ten, że tak powiem, gołe pastwisko z wiatą.
Mhm. Tak. Mhm. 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 No tak.
No, no wiadomo, no ale to, że tak powiem, utrzymanie konia też jest na tyle teraz dzisiaj kosztowne, że inne są ceny na przykład w Trójmieście, inne w Warszawie.
Mhm. Mhm.
No, no to, to jest, że tak powiem, nawet w mieszkaniach, jak ktoś szuka, no to wiadomo, że ta rozpiętość cenowa jest zupełnie inna i tak tak samo jest z koniem, że konia, dla konia no, właściciel zazwyczaj no, pragnie tego dobrostanu, dobrobytu, żeby miał wszystko zapewnione to, co należy.
Mhm.
I po prostu ja uważam, że dobrze się dzieje.
Mhm.
Dobrze się dzieje i mimo tego wzrostu cen, który jest nieraz tam o ileś tam, e, no, że od kilka stów, to jeśli jest dobra stajnia, to ja zawsze uważam, i koń się w niej dobrze czuje, bo jeździec uważam, że sobie poradzi, bo atmosfera, wiadomo, jest ważna i to wszystko, żeby jako duetowi było dobrze.
Mhm. Mhm. Mhm.
To i tak uważam, że jeśli ktoś szuka, to sobie znajdzie i tą stajnię za osiemset, a ten, co szuka, to znajdzie ją za tysiąc osiemset i też mu będzie tam dobrze.
Mhm. A w tym, w tej kwocie też mamy jakby zapewnionego kowala i weterynarza, czy to jest tylko jakby sam hotelowanie konia?
Tylko samo hotelowanie. Hotelowanie i z tym, co ja się spotkałam i z tym, co, z czego korzystałam, no to przede wszystkim w kwocie było e, wiadomo, że ścielenie, e, ten czyszczenie boksu tam, czy codziennie, czy co tydzień, czy to są trociny, czy słoma, czy ma siano w siatce, czy dorzucane.
Mhm. Mhm.
No wiadomo, że ja zwracam uwagę na to, żeby koń miał cały czas dostęp do siana, jakby no, koń żyje sianem, więc nie można tutaj e, stawiać, że tak powiem, limitu.
Mhm.
E, no czy jest plac, e, jakie to jest podłoże, na co się zwraca uwagę w sumie, no, no to przede wszystkim padoki.
Mhm.
Także tutaj, e, że tak powiem, no ja uważam, że to jest tutaj tak naprawdę, no przede wszystkim, że koń, żeby koń się dobrze czuł.
Mhm. Mhm. No tak, ale jeszcze mamy właśnie, <clears throat> ile możemy na przykład spodziewać się u kowala i jaka byłaby to koszt?
A kowal, a jeszcze wracając do pytania.
Mhm.
E, no to z kowalem, no to zazwyczaj nie ma tak, że stajnie e, pensjonatowe oferują usługi kowalskie jakby w cenie pensjonatu.
Mhm.
Jest to zazwyczaj usługa, e, że tak powiem, zewnętrzna.
Mhm.
Okej, stajnia na przykład obsługuje jakiś taki zaprzyjaźniony kowal, że na przykład kowal przyjeżdża tam do pięciu koni, więc można się dopiąć.
Mhm.
Że tak, że tak powiem, już w pakiecie. I to jest tam stosunek ceny, no czy się konia podkuwa, czy tylko na przód, czy na tył, czy tylko werkuje. Także e, stajnia może pomóc, że ma kogoś takiego fajnego, że z polecenia.
Mhm. Mhm.
Natomiast jak jest na przykład stajnia na dwadzieścia trzydzieści koni i na przykład do prawie każdego konia przyjeżdża kto inny, no to, że tak powiem, to mówi samo za siebie. To samo jest z weterynarzem.
Mhm.
Owszem, oni mogą mieć jakiegoś pierwszego kontaktu, jakąś super osobę zaprzyjaźnioną, która, że tak powiem, zawsze w krytycznych sytuacjach przyjedzie, ale zazwyczaj, na przykład ja tak mam, że mam swoją weterynarz, którą, z której usług korzystam bez względu na przeniesienie się w inne miejsce.
Mhm. No tak, no bo to już jest coś znanego, wiemy, czego się spodziewać.
Tak, to jak, to jak z lekarzem ludzkim po prostu.
<laughs> Tak, idziemy do tych, co znamy, bo wiemy, czego się możemy spodziewać.
Tak, dokładnie.
A powiedz, co jest dla ciebie najważniejsze w pracy i w kontakcie z koniem?
Co jest najważniejszego? Trudne pytanie zadałeś. <laughs> No generalnie ja mogę o sobie powiedzieć, że uprawiam mały sport rekreacyjny. Nigdy nie powiem, i wielokrotnie to powtarzam, że nigdy nie powiem o sobie dość i nigdy też nie, chyba nie powiem, bo to taka wewnętrzna krytyka się, się włącza, że czy ja dobrze jeżdżę. Ja nie wiem, czy ja dobrze jeżdżę. No dobrze się czuję w swoim ciele i uważam, że jeździectwo jest długim procesem, w którym człowiek się non-stop kształtuje i posuwa w moim odczuciu naprzód.
Mhm.
Raz wyjdzie, raz nie, raz gorzej, raz lepiej, raz się strąci, raz nie. I też nie można się zakatować yy, i obwiniać się, bo koń mnie nie posłuchał. Wiadomo, że ja sobie mówię z perspektywy jeźdźca rekreacyjnego. Inaczej jest na przykład, jeśli ktoś, nie wiem, jeździ jakieś zawody, jakby już w tej rywalizacji takiej wyższej uczestniczy i jakby zbiera te punkty do jakichś tam rankingów.
Mhm.
No to ja uważam, że przede wszystkim najważniejsze dobrze jest się czuć w własnej skórze. No koń sam się nie przeskoczy, ani jeździec też tym bardziej.
Mhm. A co ci dała przez te jedenaście lat y, praca z koniem, posiadanie własnego konia? Co w sobie rozwinęłaś albo co zauważyłaś w tym czasie?
jedenaście lat to jest bardzo długi okres czasu.
Mhm.
Przede wszystkim, dlaczego ja zaczęłam jeździć? Jest, zwierzęta zawsze były mi bliskie, konie tym bardziej. I zawsze chciałam do tych koni dojść.
Mhm.
Oczywiście tutaj z racji, że jestem po bardzo ciężkiej chorobie i wielu operacjach, nie mogłam tego zrobić yy, od początku, bo po prostu rodzice się o mnie bali.
Mhm.
Więc, że tak powiem, dla mnie jazda przede wszystkim jest rehabilitacją.
Mhm.
Kiedy byłam młodsza, zanim zaczęłam jeździć, yy, wiadomo, że to jeździectwo gdzieś tam świetliło, ale jednak rodzice chcieli, żebym była absolutnie tego pewna, bo jak wpadnę, no to wiadomo, no wyssałam to trochę z, z genami.
Mhm.
Ale, że tak powiem, szukałam czegoś takiego, co będzie ogólnorozwojowe, co pomoże mi skoordynować równowagę, e, moje jakieś tam niedociągnięcia, wzmocnić tą e, słabszą stronę, którą, że tak powiem, e, mam, no bo wiadomo, że człowiek nie jest, nie jest, nie ten, nie ma takiej siły symetrycznie w obu rękach czy w obu nogach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiadomo, że któraś strona, tak jak u konia, jest, jest silniejsza, że chętniej na nią biegnie, podstawia zad.
No tak, jest. Mhm. Mhm.
To tak samo jest u człowieka. I dlatego ja, czego się nauczyłam przez jedenaście lat, no najwięcej to pokory. Tyle razy, ile ja leżałam w polach, to naprawdę nie policzę i po każdym upadku po prostu człowiek się wstaje, otrzypuje, wsiada na tego konia i jedzie dalej.
Mhm. Mhm. A w jaki sposób dbasz o swojego konia, żeby zachować go w zdrowiu właśnie fizycznym i psychicznym?
Oprócz tego, że koń mieszka w mojej głowie, żyje i zdominował od wielu lat moje życie, właściwie o koniu tylko się mówi. Koń jest najważniejszy i najważniejsze jest to, żeby do niej codziennie zakładam sobie rano taką małą misję, żeby do stajni dojechać. Bo w obecnej sytuacji, kiedy człowiek jednak jest pochłonięty przez swoje życie zawodowe, jakby żyje tym od jakiejś do, do jakiejś tam godziny, no to jednak ten koń trochę gdzieś tam ucieka troszkę mimowolnie i jest tego mniej na przykład niż się tam miało naście lat i się całe dnie spędzało w stajni, no to dzisiaj się ten czas trochę tak nie rozciągnął, wręcz odwrotnie, kurczy się.
Mhm. Mhm.
E, więc tutaj staram się zachowywać mojego konia w dobrym zdrowiu, przede wszystkim tym, że jestem u niej, zapewniam jej regularny ruch, czy to jest lonża, czy to jest jazda, czy to jest spacer do lasu, czy to jest spacer w ręku, cokolwiek, żeby ten koń miał ruch, żeby czuł moją obecność, że, że jest zaopiekowana, ona wtedy też inaczej się czuje.
Mhm.
Dlatego ta współdzierżawa jest tak dla mnie ważna, że jeszcze ktoś oprócz, na przykład ja przyjeżdżam po południu, ale ktoś sobie rano pojechał na przykład na spacer do lasu.
Mhm. Mhm. Mhm.
To to co dla takiego konia to są te niecałe dwie godziny łącznie? No to, to jest jakby taka dawka jak normalnie jak chodzenie ludzkie. No, no to po prostu, że tak powiem, wynika z, fizjo- z fizjologii końskiej, że musi być ten ruch, żeby koń był w dobrym zdrowiu.
Mhm. Mhm. Mhm.
A jeśli właściciel jest często u swojego konia, to i koń jest zadowolony.
No tak, a twoim zdaniem jak często powinniśmy przyjeżdżać do konia, czy pracować z nim, żeby właśnie, czy, czy trzymać go w dobrym zdrowiu, czy trzymać relację z tym koniem?
Znaczy wiesz, ja uważam, że nie wolno się też biczować, jeśli ktoś na przykład y, jest zaabsorbowany swoim życiem, czy rodzinnym, czy na przykład zawodowym, że na przykład się biczuje wewnętrznie, o matko, nie byłem u konia ileś tam czasu, tragedia i co ja zrobię?
Mhm.
No, no tak też nie jest do końca. Dobrze jest, jeśli w ogóle się znajdzie czas. Wiadomo, że każdy koniarz, który ma swojego konia, każda osoba, no koń jest oczkiem w głowie. Więc też wiadomo, że do tej stajni siłą rzeczy się chodzi tak, jakby się chodziło na siłownię. To już jest taka rutyna, która jest wpisana jakby w życie każdego jeźdźca. Po prostu to jest.
Mhm.
To jest jak praca w pewnym sensie. To jest takie trochę oderwanie się. Na przykład słyszałam taką ostatnią rzecz, że właśnie nie powinno się do konia jeździć, albo jak się źle jest nastawione, ale właśnie to jest właśnie to miejsce gdzieś, gdzie człowiek czuje się dobrze i tam powinien odstresować się, e, odstresować trochę umysł, wyciszyć się i właśnie to jest dobre miejsce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeden się idzie odstresować na siłownię, czy pograć tenisa, a jeden idzie do stajni, a czy ma złe emocje tam wchodząc?
Mhm.
Oczywiście trzeba być dla konia, mimo wszystko zostawiać to trochę za drzwiami, ale koń wyczuje.
Mhm.
Konie nie są głupie i wiedzą, kiedy na przykład trzeba przetrącić kogoś głową, żeby trochę spuścił z pary.
Tak, sprowadzają nas na ziemię.
Dokładnie, tak, tak, tak.
<laughs> Super, bardzo Tobie dziękuję za pierwszą część wywiadu, w której opowiadaliśmy sobie o koniach.
Było mi bardzo miło.
Teraz przejdziemy do drugiej części, czyli o rozbudowywaniu swojej marki w mediach społecznościowych właśnie związanej z branżą jeździecką.